Warszawska giełda w tym tygodniu wyglądała jak trup po reanimacji, niby jeszcze leży, ale nagle podryguje, jakby miał ochotę wstać i pogryźć ratownika. Indeksy zamknęły tydzień na plusie, ale to nie był żaden karnawał. Raczej selekcja naturalna, średniaki dostały czerwony dywan, a wielkim spółkom ochroniarz przy drzwiach powiedział: spiergruchajcie, nie ma listy dla waszych grubych karków. WIG20 doczłapał 0,8%, bez fajerwerków, ale przynajmniej nie dogorywał na ziemi. Szeroki WIG wspiął się o około 1%, a prawdziwe show odwalił mWIG 40, który przygruchał sobie wzrost prawie 2% i udowodnił, że średniaki rządzą parkietem. SWIG 80 ledwo pierdnął. Wzrost symboliczny jak jałmużna pod kościołem. Obroty mówiły same za siebie. Piątek to ponad 1 600 000 000, a cały tydzień ponad 2 miliardy złotych. Tu się naprawdę handlowało, a nie tylko scrollowało kursy w kiblu. Makro też dorzuciło swoje. PMI dla przemysłu wdrapał się do 48 punktów. Wciąż bagno poniżej 50, ale przynajmniej gospodarka przestała pełzać na czworakach. Najlepszy wynik od kwietnia, więc rynek chwycił tę resztkę powietrza, jak topielec rurę od odkurzacza i udaje, że jeszcze oddycha. A globalnie Amerykanie odstawili kabaret, zamknęli rząd. Na Wall Street i w CNN grucha cyrk, a w Warszawie zero reakcji. Parkiet tylko machnął skrzydłem i poleciał dalej, bo każdy wie, że shutdown to polityczna telenowela, a nie Armagedon. W tle coraz głośniej pachnie miększą polityką Fedu, więc kasa z rynków rozwiniętych szuka taniego mięsa na wschodzących. I tak Polska staje się jednym z tych stołów, przy których nagle zaczynają jeść grubasy. Konkluzja? Tydzień kontrastów, wielcy grali w śpiączce, średniaki zagarnęły show, PMI dał iluzję oddechu, a globalny hałas został olany jak zeszłoroczny śnieg. GPW pierwszy raz od dawna nie dała się wgruchać medialnym bredniom i zaczęła udawać, że liczą się fundamenty, a nie krzyk zza oceanu. Partnerem tego odcinka jest XTB, miejsce, gdzie możesz handlować bez prowizji do 100 tysięcy euro miesięcznie. Masz akcje, ETF-y, indeksy, wszystko w jednym miejscu, bez kombinowania i zbędnych opłat. A jeśli dopiero zaczynasz, z kodem SOWKA dostajesz darmowy kurs dla początkujących, żebyś wiedział, co robisz, zanim klikniesz kup. Krótko mówiąc, mniej gadania, więcej inwestowania. Na warszawskim parkiecie dwa światy. KGHM rozjechał wszystko jak czołg na miedzianym dopalaczu, a CCC poleciało na pysk jak kartonowy manekin z wystawy. Cały tydzień kręcił się wokół tej pary i pokazał, że giełda potrafi być kapryśna jak cholera. KGHM był królem bez korony, kurs rósł niemal codziennie, a w piątek dołożył ponad 2% i domknął tydzień z wynikiem 8,8% w okresie od 29 września do 3 października. Ale szerzej patrząc, od 23 września kurs wystrzelił już o blisko 19%. To nie był rajd, to była rzeźnia dla shortujących. Pomogła londyńska giełda metali, gdzie ceny miedzi podniosły się o 5,7% od końcówki września. Do tego Indonezja wstrzymała wydobycie i nagle na rynku zrobiło się ciasno. Mniej surowca, wyższe ceny, a dla KGHM to jak wygrany los. Fundamenty też dołożyły swoje. W pierwszym półroczu 2025 EBITDA poszła w górę o 16% rok do roku, dzięki cięciu kosztów i poprawie efektywności. Kapitał spiergruchał z banków prosto w stronę surowców, więc rajd miedziowego giganta to nie chwilowy kaprys, tylko pokaz siły twardych aktywów, które mają realną wartość, a nie slajdy w PowerPoincie. Na drugim biegunie 300 dostało obuchem prosto w łeb. W czwartek akcje zanurkowały o prawie 10%, a tydzień zamknęły spadkiem o 8,8%. Powód? Wyniki za drugi kwartał, które były parodią, przychody niby wzrost o 11% do Miliardów 900 milionów złotych. EBITDA 14% do 465 milionów, ale inwestorzy czekali na 481 milionów, które spółka sama obiecała. Nie dowieźli, zaufanie poszło się gruchać. I prawdziwy dramat. Zysk netto 78,5 miliona wobec 272,8 miliona rok wcześniej. To nie spadek, to egzekucja. Rynek nie kupił odgruchanych bajek prezesa o działającej strategii. Sprzedaż rośnie, ale marże poszły w bagno, a przychody bez zysków są warte mniej niż rozklejone trampki. Inwestorzy nie patyczkowali się. Masowa wyprzedaż, miliardy wyparowały z kapitalizacji i kolejna łatka detalisty, który nie radzi sobie z kosztami. W tle pojawił się Goldman Sachs z udziałem 5,41% w głosach. Obserwują, ale nie rzucają się ratować tonącego. Efekt? Jeden tydzień, dwa bieguny. KGHM pokazał, że fundamenty i globalne ceny robią robotę, a CCC udowodniło, że wzrost przychodów bez rentowności to śmieć. GPW nie pieści się z byle kim. Nagradza mięso, a słabości wyrzuca na śmietnik. JSW, Wielton i Mabion. Cała trójka to pacjenci na ojomie. Każdy podpięty do innej kroplówki, ale diagnoza ta sama. Rynkowa sepsa. Jastrzębska Spółka Węglowa zaczęła przedstawienie w stylu tragedii greckiej. Chór inwestorów zawodzi, a bohater kona na scenie. Strata netto za pierwsze półrocze to 2 miliardy 80 milionów złotych. Tak, miliardy, a nie jakieś grosze w milionach. EBITDA po wyczyszczeniu ze zdarzeń jednorazowych minus 911,4 miliona. I jakby tego było mało, PwC odmówiło wydania opinii z przeglądu sprawozdania. Czytaj, nie ufamy, sprawdzajcie sami, czy ta grucha w ogóle oddycha. Analitycy mówią wprost. Bez respiratora z zewnątrz JSW może stracić płynność już w marcu 2026. Kurs akcji poleciał o 8% i to jest dziś żywy trup, symbol, że nawet górniczy kolos może posypać się jak piach. Wielton, producent naczep, też wjechał prosto w ścianę. Strata netto 104,7 miliona przy przychodach miliard 35 milionów. Rok wcześniej miliard 137 milionów. Zamiast rozwijać biznes, spółka musiała żebrać o kasę w emisjach serii E i F, które przyniosły 77,5 miliona. Dla inwestorów sygnał prosty, nie finansują rozwoju, tylko utrzymują przy życiu trupa na kroplówce. Każdy kolejny ruch wygląda bardziej jak desperackie machanie rękami tonącego niż jak strategia. Mabion to już parodia biotechnologii. Strata w drugim kwartale 15,42 miliony, a rok temu jeszcze zysk 10,29 milionów. Przychody spadły do 3,26 miliona z prawie 29,8 miliona. To nie spadek, to zaoranie całej tabeli. Jedyny ratunek: pożyczka 18 milionów złotych od Tweety Investments. Bez tej kroplówki pacjent nawet nie doczekałby świąt. Trzy różne spółki, jeden przekaz, rynek nie kupuje bajek o strategiach i planach. Pyta wprost, macie kasę czy nie? A odpowiedź brzmi, ledwo zipiemy, podłączcie nas do tlenu. GPW pokazuje zero litości, kto nie dowozi, ten spada w przepaść i nie ma co liczyć na sentymentalne ratowanie. Po trupiarni w JSW, Wieltonie i Mabionie ktoś w końcu musiał wyczyścić podłogę z krwi i pokazać, że GPW to nie tylko prosektorium. Wjechało Asseco, PlayWay, Witchen i Text. Ekipa, która zamiast dusić inwestorów smrodem strat, dała im chwilę na oddech, choć każdy w swoim stylu. Asseco Poland w czwartek wywaliło drzwi z zawiasów. Kurs w górę o prawie 14%, tydzień zamknięty na plusie 11%. Ale to nie była przypadkowa podbitka. Sprzedali 12,3 miliona akcji własnych TSSS Europe i pokazali, że mają kasę i kontrolę nad własnym cyrkiem. Inwestorzy rzucili się na walor jak na darmowe drinki w barze. I Asseco ciągnęło MWIG 40 za fraki do góry. PlayWay wyniki jak suchy chleb, żadnego masła.
ale też żadnej pleśni. Zysk netto 80 milionów 900 tysięcy, przychody 141 milionów i 0,2. Rok temu było lepiej, ale kogo to obchodzi, skoro zgadza się z oczekiwaniami? Do tego ponad 609 milionów aktywów to nie jest bajzel, to jest skarbonka. Rynek dostał stabilność, zero trupów w szafie, a w tych czasach nudna pewność to jak whisky bez wody. Mocne i klarowne. Wittchen to galanteria, ale na parkiecie pokazali zęby. Sprzedaż w trzecim kwartale 119,7 miliona. Wzrost o 4% rok do roku. Segment B2B wystrzelił 17%, detal tylko 3. Konsument w sklepach dalej liczy każdą złotówkę, ale Wittchen kroi biznesowe kontrakty jak skórę na paski i wychodzi na swoje. Zero euforii, zero paniki, cicha robota, która daje kasę, a Text, dawniej live chat, teraz bardziej dead chat, bo ich wskaźniki wyglądają jak zwłoki po tygodniu w rzece. Miesięczne przychody 7,06 miliona dolarów. Wzrost o żałosne 0,3% rok do roku, a kwartał do kwartału jeszcze spadek o 1,5. ARR 84,77 miliona. Inwestorzy zobaczyli spadek i od razu przygruchali kurs w dół o ponad 3%. Powód? Nowa aplikacja Text App pali kasę szybciej niż grucła gumę na światłach i nikt nie wie, czy spółka zdąży dowieść cokolwiek, zanim klienci spiergruchają do konkurencji. Ten zestaw to najlepszy dowód, że GPW to nie tylko stypa, Asseco rozwaliło bank, PlayWay dał solidny bochenek, Wittchen ciął skóry jak chirurg, a Text udowodnił, że w technologii nie ma taryfy ulgowej. Albo rośniesz, albo rynek ładuje cię w beton i spuszcza w Wiśle. Po czterech aktach dramatu przyszedł czas na giełdową tablicę ogłoszeń. Tu się dzieje wszystko naraz. Jedni się dzielą, inni znikają, kolejni drukują dług, a banki podciągają cały sektor za kołnierz. Kapitał krąży, decyzje lecą jak z karabinu, a akcjonariusze liczą, czy wpadnie im coś więcej niż drobne na bilet tramwajowy. Grenevia w piątek 3 października odpaliła bombę, nadzwyczajne walne i decyzja o rozpruciu spółki na dwie części. Górnictwo i wiatraki idą do wydzielonego Famuru, Grenevia zostaje jako holding. Rynek wywęszył to wcześniej i kurs poszedł w górę o ponad 8%, zanim jeszcze padło oficjalne głosowanie. Typowa giełdowa scena. Plotka robi cenę, papier lata, a formalności tylko przyklepują efekt. LSI Soft nie bawił się w półśrodki. Żegna się z parkietem, koniec notowań. Kto trzymał papiery, ten teraz dostaje kubeł zimnej wody na głowę i musi szukać wyjścia z inwestycji. GTC zagrało po swojemu. Emisja obligacji o wartości 455 milionów euro, zabezpieczonych, uprzywilejowanych, kupon 6,5%, zapadalność 2030 rok. Tani kapitał na lata. Inwestorzy obligacyjni dostają stabilny strumień procentów, a spółka pakuje amunicję na kolejne projekty. Polimex Mostostal, emisja akcji serii S i podwyższenie kapitału zakładowego. Zastrzyk gotówki z jednej strony, rozwodnienie akcjonariuszy z drugiej, miecz obosieczny wbity prosto w tabelkę, Dr Finance, umowa inwestycyjna, zbycie akcji i odsprzedaż udziałów w spółce zależnej. Zmiany własnościowe jak w kalejdoskopie, jedno wielkie tasowanie kapitału, gdzie każdy próbuje znaleźć lepszą pozycję przy stole. Dywidendy to było jak na przedświątecznym rozdawnictwie. Esotic sypnął 3 zł na akcję, GameOps i MCI też dorzuciły swoje, Mercor wrzucił ponad 27 milionów złotych, 1 zł 78 na akcję i na dokładkę ogłosił sprzedaż części biznesu oddymiania do Kingspan. Strategiczne porządki plus bonus dla akcjonariuszy w jednym strzale. Banki w tym czasie robiły swoje, trzymając indeksy za kark. WIG banki w górę o 1,7%, liderem PKO BP z wynikiem 3,7%, obok PKO, Alior, Santander i mBank. Sektor pokazuje, że nawet jeśli pojedyncze spółki się rozlatują, banki ciągną wózek jak woły i bez nich parkiet leżałby w rowie. Ten obraz to czysta giełda w pigułce. Jedni się dzielą, inni znikają, kolejni drukują obligacje, następni rozwadniają akcje, a jeszcze inni rozdają kasę akcjonariuszom. Banki tymczasem pompują indeksy i trzymają wszystko w pionie. I to jest właśnie tętniące serce parkietu. Nie żadne tam kolorowe wykresiki w prezentacji. Finałowy akt tego cyrku, giełdowa tablica wyników, gdzie jedni tańczą na rurze z banknotami w zębach, a inni leżą w rynsztoku zdeptani Przez tłum. Cryotech Instruments wystrzelił jak rakieta i to dosłownie. Kontrakt z Europejską Agencją Kosmiczną podbity o ponad 7 milionów euro, kurs w górę o 8%. Mały kosmiczny gracz dostał paliwo rakietowe i nagle inwestorzy uwierzyli, że to nie tylko PowerPoint, ale biznes z pieczątką od ESA. Grenevia już wcześniej podgrzewała atmosferę swoim podziałem, a sama zapowiedź wystarczyła, żeby kurs skoczył o 8,5%. PKP Cargo też ożyło. Środa. Podbitka ponad 7%, bo ktoś zauważył, że pociągi naprawdę jeżdżą, a nie stoją w krzakach. A na małych spółkach petarda. Tesgas w piątek plus 19,6%. Izostal plus 16,7%. Apetyt na ryzyko wrócił, inwestorzy rzucają się na newsy jak wygłodniałe psy, ale za zwycięzcami ciągną się też trupy. Harper zleciał o prawie 17%. Izolacja dołożyła minus 13%. Apator dostał w ryj od UOKiK. Postępowanie antymonopolowe wobec spółki zależnej i ryzyko kary do 10% obrotu. Kurs od razu spadł o ponad 7%, Simfabrik oberwał 7,6%, a Bumek prawie 6%, oddając wcześniejsze zyski. Rynek nie wybacza, zły news i twoje papiery lądują w koszu szybciej niż ulotki z kebaba pod blokiem. Systemowo też coś się ruszyło. GPW ruszyła z nową edycją programu wsparcia pokrycia analitycznego. 65 spółek pod lupą, 22 nowe, budżet powiększony o 40%, więcej analiz, więcej widoczności, więcej szans, że ktoś zauważy mniejsze firmy, zanim zdechną w ciszy. Analitycy dorzucili swoje mądrości. BM PKO BP mówi, że rynek w konsolidacji, kluczowy poziom dla WIG 20 to 2860 punktów. Smoliński z tego samego biura zauważył, że inwestorzy chcą kupować, ale nie mają siły przebić oporów. Najlepiej wygląda SWIG 80, choć sam też kisi się w konsolidacji. Na szerszym planie widać trzy motywy. Pierwszy, hossa surowcowa kontra kłopoty konsumenta. KGHM bryluje na miedzi, 300 i Dino dostają w marży. Drugi, średnie spółki rządzą, WIG 40 znów w formie. Trzeci, rynek nie bierze jeńców. Masz przychody bez zysków? Dziękujemy. Spiergruchaj. Perspektywy? Patrzymy na dane z amerykańskiego rynku pracy i decyzje Rady Polityki Pieniężnej. Jedni liczą na obniżkę stóp w październiku, inni w listopadzie, nieważne kiedy, te ruchy ustawią scenę na końcówkę roku. I to zamyka tydzień. Od fajerwerków KGHM po trupiarnię JSW, od stabilnych Asseco po Tesgasa robiącego 20% w dzień. GPW pokazała, że nie jest już rynkiem dla grzecznych dzieci. To ring, gdzie nagrody są tłuste, a kary jeszcze bardziej brutalne. Jedna sprawa, nie jestem doradcą inwestycyjnym, nie mam licencji, certyfikatów, ani magicznej kulki. Także wszystkie inwestycje robisz na własną odpowiedzialność, a materiał to wnioski. Sówki.